Dzień dobry, witam serdecznie wszystkie osoby spod znaku byka na moim kanale. Dziękuję za subskrypcję, za lajki, za miłe komentarze. Zapraszam na czytanie ogólne z kart Tarota na miesiąc listopad. To czytanie nie musi oczywiście ze wszystkimi rezonować, no ale możemy sprawdzić, co wyjdzie. W miesiącu listopadzie będą chcieli Państwo jakby odciąć się od pewnych spraw, porzucić pewne sprawy i będą chcieli wprowadzić pewne zmiany w swoim życiu. Zobaczymy, co poza tym. Hmm. Możemy powiedzieć, że w miesiącu listopadzie, co niektórzy z Państwa mogą mieć potrzebę wyjazdu, będą musieli gdzieś wyjechać, będzie to związane z pracą. Mogą Państwo być bardzo zabiegani i to także będzie związane z pracą. Listopad będzie wymagał od Państwa dużego zaangażowania, dużej pracy i no będzie trudno pogodzić obowiązki rodzinne z pracą. Będą Państwo mogli czuć się zmęczeni, że to za dużo. No na szczęście w drugiej połowie listopada wszystko tutaj jakby ulegnie polepszeniu. Mamy kartę gwiazdy, czyli karta mówi o spełnieniu marzeń, spełnieniu zamiarów, więc na przykład jeżeli ktoś z Państwa chciałby zmienić tą pracę, bo tutaj jest też karta zmiany, więc no może w drugiej, listo- w drugiej połowie listopada to się udać, bo tutaj karta nam mówi o spełnieniu marzeń, co niektórzy mogą, jeżeli na przykład byli chorzy, mieli jakieś problemy zdrowotne, no mogą tutaj powrócić do zdrowia. Szykuje się wyjazd też, co niektórzy mogą jechać, ale gdzieś niedaleko. Takie małe, i ta karta może być też interpretowana jako karta małego zwycięstwa, więc uda się Państwu za, załatwić jakieś drobne sprawy i będą Państwo z tego bardzo zadowoleni.
Czyli podsumowując, listopad będzie dla byków miesiącem zabiegania, załatwiania różnych spraw, ale no wszystko Państwo załatwią, czyli dobra wiadomość. Zobaczymy, co będzie, jeżeli chodzi o pracę i finanse. Praca i finanse byków w listopadzie. Praca i finanse. W listopadzie byki mogą, no na początku listopada nie, mogą nie zrealizować pewnych projektów, pewnych zamiarów. Mogą Państwo na przykład nie otrzymać pracy, o którą się starają, może kontrakt nie będzie podpisany, no coś się nie uda. No potem na szczęście już otrzymają mają Państwo lepsze wiadomości, więc wszystko może wyglądać dobrze, tylko że mogą Państwo być zmuszeni do podjęcia jakiejś decyzji. Mogą Państwo móc musieć wybierać pomiędzy dwoma opcjami. No to może na przykład wiązać się z osobą, z partnerem, z mężem. No powiedzmy, że będzie Państwu zaproponowana jakaś praca, ale będzie to kolidowało z pracą partnera, z rodziną. No mogą być też dwie prace, bo tutaj mamy państw kartę wyboru. No i nie bardzo będą Państwo wiedzieli, którą pracę wybrać, co zrobić. Więc tutaj będzie, jeżeli chodzi o pracę i finanse, potrzeba podejmowania decyzji, możliwość wyboru, możliwość wyborów, czyli dwie opcje muszą Państwo, będą musieli Państwo wybierać. No tutaj jeżeli chodzi o finanse, to no nie widzę jakiejś tragedii. Mogą Państwo nie otrzymać lepszej pracy, podwyżki, ale no będzie równowaga, bo mamy kartę Słońca. Słońce mówi, że wszystko będzie dobrze. Zobaczymy, jak będzie Państwa zdrowie.
Jak będzie ze zdrowiem byków w listopadzie? No wyszła karta śmierci, to oczywiście nie oznacza, że wszystkie byki w listopadzie będą miały jakieś bardzo duże problemy ze zdrowiem. No właśnie karta śmierci oznacza transformację, czyli jeżeli Państwo mieli jakieś problemy zdrowotne, to właśnie wszystko dojdzie do, jakby na, nastąpi zmiana i Państwo znowu będą cieszyć się dobrą kondycją i no dobrą, dobrym zdrowiem. No ta karta też może sugerować, że powinni Państwo poczynić jakieś zmiany. No może chodzi o, bo karta śmierci też mówi o transformacji, o zmianach, czyli no może jakaś mała dieta, może należy się trochę zdrowiej odżywiać. Ale tak sobie można mówić, wiadomo, że te rzeczy, które nie są zbyt zdrowe, one nam smakują. No przynajmniej ja tak mam. Zobaczymy, jak będzie w związkach. Na początku sprawdzimy pary, osoby, które już są w tych związkach, a potem zobaczymy singli. Jeżeli chodzi o byki, no mam nadzieję, że to nie dotyczy wszystkich z Państwa. Wyszła jakaś trudna sytuacja w związku. No może być tak, że partner byka ma coś za uszami i mm, no coś ukrywa. Byki jakby o tym wiedzą, ale no mogą się w listopadzie przyglądać, tak, obserwować tego partnera trochę z boku. No byki mogą wyciągać rękę o, na zgodę. To może wiązać się z tym, że panie spod znaku byka będą przede wszystkim matkami, no będą, pomimo tego, że mogą być jakieś problemy w związku, mogą brać pod uwagę dzieci. No partner byka może być trochę trochę niedojrzały, może on chciałby się bawić, chciałby spędzać więcej czasu w gronie znajomych, kolegów. No mogą być u Państwa jakieś tajemnice, niedopowiedzenia, bo tutaj nam wyszła karta tajemnicy. No mogą być kłótnie, mogą być kłótnie. No może ten partner jest niedojrzały, może za dużo spędza czasu poza domem, więc tutaj będą jakieś kłótnie, utarczki słowne. No pomiędzy Państwem może być taka energia, że albo coś zmienimy i tutaj będą takie e, zmiany drastyczne, albo no będziemy musieli się rozejść, bo raczej nie jesteśmy razem e, szczęśliwi. Więc tutaj albo będzie zmiana na lepsze, albo po prostu może być co niektórych z Państwa zakończenie związku. Zobaczymy, co u byków, które obecnie są samotne. O, kurczę. O, samotne byki. No może są, co niektórzy z Państwa, może już myślą o założeniu rodziny. Być może co niektórzy chcieliby już mieć dzieci. Hmm. Mogą Państwo mieć do czynienia z osobą spod znaku ryby, raka lub skorpiona i mogą musieć podjąć decyzję w stosunku do tej osoby, czy być z tą osobą, czy nie być. No i tutaj no nie bardzo mogą byki wiedzieć, co zrobić. Mogą o tej sytuacji rozmyślać w nocy i no nie mogą, mogą nie spać z tego powodu, prawda? Więc mogą mieć kogoś na oku, ale no sytuacja może być skomplikowana i no byki nie będą wiedziały, co zrobić. No ta osoba może mieć rodzinę.
No byki. Rada jest taka, aby byki skupiły się na sobie i aby starały się dbać o siebie. Jeżeli ta osoba, z którą mają do, do czynienia, ma jakieś problemy, sprawy rodzinne, to no może powinna je najpierw sama załatwić i no nie, nie wciągać byka w te zawiłe sprawy. No co niektórzy z Państwa, pomimo tego, że są samotni, mogą mieć już dzieci i powinny także zwracać uwagę na potrzeby tych dzieci. No takie, takie dziwne to czytanie wyszło trochę. No można powiedzieć, że te Państwa no sytuacje są zawiłe, prawda? Znajdują się Państwo być może w zawiłych sytuacjach, takich problematycznych i dlatego to tak wyszło. Zobaczymy, o czym byki powinny pamiętać, na co powinny zwrócić uwagę w listopadzie. No, byki powinny zwrócić uwagę w listopadzie na swoje finanse. No, mogą mieć, pomimo tego, że tam nic złego nie wychodziło, ale co niektórzy mogą myśleć, że mogłoby być lepiej, czyli mogą się martwić. Jeżeli będą Państwo dokonywać wyborów, no nawet w sprawach uczuciowych, to aby kierować się także rozumem, nie tylko sercem. No i byki mogą w listopadzie być w takiej energii, że będą chciały od pewnych sytuacji lub osób, które są dla nich toksyczne i niedobre, będą się chciały odciąć. No my, byki mogą się bronić, mogą mieć ostry język, więc tutaj może być tak, że no wybory, jak już wcześniej powiedziałam, dokonywać biorąc pod uwagę rozum, nie tylko serce. No byki, jaka rada? Aby byki wzięły sprawy w swoje ręce, aby nie oglądały się na innych, bo to one muszą walczyć o swoje. No i aby nie dały się zmanipulować, bo może ktoś będzie bykami w listopadzie chciał manipulować. To tyle. Dziękuję Państwu za wysłuchanie, za poświęcony czas i serdecznie pozdrawiam wszystkie byki.